Mam dla Was przeprosiny, bo w sobotę niestety nie było odcinka, bo nie mogę go nakręcić. Dlatego zapraszam Was do subowania i lajkowania odcinków. I y, zaczynamy grać. Akurat jestem na y, lekcjach online, więc możemy y, pograć. Na razie jeszcze nie słychać, bo jest przerwa. Więc, więc, więc lecimy z tym. Dobra, teraz dzisiaj zagramy sobie Poco w starcie duo, bo się fajnie gra. Tylko że już mnie ubili, bo tu widzę, że czwórka powerów. Tu dwójka jeszcze leci. Więc trzeba to jakoś zagrać i rozegrać. To jeden. O dobra, odradzamy się i lecimy na niego. Łup, łup, łup. No, nasz zginął. Tu mamy piąteczkę, widać. Tu jeszcze mamy tego gościa, delikwenta, o matko. No i nas zabili. A jesteśmy trzeci, ale cubów nie dostaniemy niestety. Już tu widzę, że zaraz będzie spotkanie na lekcjach online. Ale dzisiaj chwilę zagramy. To jest odcinek taki na luzie. Wbijamy sobie jedenaście k na lekcjach online. Więc na spokojnie. Nie ma co się martwić. Nauka też jakoś idzie, więc jest git. Tu Gale dupnął, ale chyba już go ten nasz zabił kolega. Więc zaraz jeszcze będzie spotkanie na online. Trzeba się gdzieś schować, bo tu widzę, że delikwenty nasze latają jakieś. Już jest cztery, bo załatwiliśmy jedną drużynę. Czekajcie, dobra, mamy siedem powerów. Teraz trzeba ich sobie tu bum, bum, bum ich wyjaśniać sobie. To oni tak różnie z nimi.
Już widać ubici. Tu dwójka już jest, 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 jest. Matko, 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 ginę, ginę. Jeszcze mamy tą B. Trzeba ubić. Ona nam zadaje cztery tysiaki, więc ma co nawet zwlekać. I dobra, na pierwszym miejscu. To jest dobrze. Jeszcze nagram odcinek, jak będziemy otwierać Megaboxa jedenaście k, więc, więc dziękuję za oglądanie. Zapraszam do lajkowania i subowania. Elo.